Cześć! Chciałbym zaprezentować bardzo ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o zabezpieczenie pojazdu. Jest to w pełni cyfrowy immobilizer z funkcją alarmowania o braku autoryzacji, jednoczesnym powiadomieniem na telefon o braku autoryzacji, o próbie nieautoryzowanego odpalenia. System wyposażony jest także w czujnik 3D. Gdyby ktoś próbował kraść katalizator DPF, przechyli pojazd choćby o jeden stopień, także wyzwoli alarmowanie i jednocześnie dostaniemy powiadomienie na telefon. Są trzy sposoby odblokowania systemu. Jest to PIN składający się z fabrycznych przycisków, jest aplikacja mobilna, jest brelok autoryzujący. W tym momencie wyłączyliśmy brelok autoryzujący, wyłączyliśmy aplikację mobilną, żeby zasymulować, jak wygląda próba odpalenia auta. Jeśli nie zautoryzujemy, będzie dosyć głośno. Próbujemy autko odpalić. Oczywiście nie da się odpalić, nie będziemy męczyć. Pojawia się sygnalizacja i jednocześnie dostajemy powiadomienie. Tak, dzwoni. Odblokujemy. Odrzucamy połączenie. W tym momencie możemy auto odpalić. Oczywiście wbijanie PIN-u nie jest potrzebne, jeśli mamy włączony brelok autoryzujący. Mamy również ochronę wnętrza pojazdu. Są czujniki ruchu wewnątrz w kabinie, są czujniki ruchu w przestrzeni ładunkowej. Gdyby ktoś próbował okraść auto z jakichś tam cennych narzędzi, przedmiotów, także jest ochrona. To wszystko. Dzięki, cześć.